Lex Service. Za chwilę zobaczymy reakcję klienta.
Te fotele tylko szkoda, że są rozpierdolone takie, ale Tak.
Środek. Powiem ci, że nie widać z tyłu to praktycznie.
Daily Picanto.
Pojechali. A tym razem pokażę Wam, jak wygląda zakup auta na indywidualne zamówienie. I żeby było śmieszniej, tym razem naszym klientem stał się pan, który coś niecoś znaczy w mediach społecznościowych. Jakieś nagrody, TikToki. Kamil zgłosił się do mnie jakiś czas temu z myślą o poszukiwaniu Hondy. Niestety, no przyszedł do mnie i wyjedzie nie Honda. Zaraz Wam pokażę, co to jest. Samochód wczoraj przyjechał do Polski. Od razu został zwrócony do mechanika po wszelkich niezbędnych, profilaktycznych serwisach, tak to nazwijmy. Jedziemy teraz zrobić pierwszy przegląd, przygotowujemy samochód do rejestracji i prowadzimy na sprzątanie. Zobaczcie, co to za auto. Samochód już mamy zapakowany, zaraz go zapinamy i lecimy na przegląd. A co to jest? No tak jak mówiłem, no. Przyszedł do mnie, to musiał wyjechać Lexusem I S dwieście pięćdziesiąt. V sześć napęd na tył, oczywiście automat. Samochód, tak jak powiedziałem, przyjechał wczoraj, teraz wyjeżdżamy od Lex Service. Samochód został przejrzany, powymieniane wszystkie te eksploatacje, żeby, żeby nasz główny bohater tutaj, sprawca tego całego zamieszania, nie musiał się martwić różnymi dziwnymi serwisami i tak dalej, więc po prostu zabierze samochód i będzie mógł używać. A jako ciekawostka, jeżeli ten film się kliknie, podkreślam, jeżeli się dobrze kliknie i będzie to wystarczająco zadowalające, to będziemy robić ten samochód w stylu Need for Speeda i będziecie mieli cały materiał. Jakieś body, jakieś, no, dużo rzeczy są plany. Kwestia ustalenia budżetu i, i będziemy coś z tym działać. Ale pamiętaj, zostaw pod tym lajka, udostępnij. Może ktoś z waszych znajomych też poszukuje samochodu, a nie wie jakiego. No tutaj miała być Honda Accord, wyszedł Lexus I S dwieście pięćdziesiąt. Jak widać, jest po podróży, zmęczony, ubrudzony. Trzeba go teraz wyczyścić. Po przeglądzie idzie od razu na sprzątanie do chłopaków. Teraz zobaczycie urywki z przygotowań. Badanie zrobione. O Jezus Maria. Teraz jedziemy zostawić na sprzątanie, no i w międzyczasie klient dostanie dokumenty, żeby zarejestrować samochód i z tablicami będziemy odbierać. I wtedy zaczną się dopiero emocje. Zobaczymy, czy w ogóle mu się spodoba ten samochód, bo jeszcze go nie widział. Nie widział chyba nawet tego modelu na żywo, a przynajmniej z tego, co dyskutowaliśmy. I mówię, przypominam, jeżeli będzie się to fajnie klikać, to zrobimy odcinek właśnie z tuningu. Będzie customized by Auto Mazi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Plany są, jednakże wstępne wyliczenia, no zmuszają nas do tego, żeby po prostu chwilę poczekać, pozbierać sobie pieniądze, żeby nie rozgrzebać, nie robić tego częściowo, no bo tu trochę stuningować, tu jakiś zderzak poszerzyć, a tu błotnik zostawić, to, to tak nie do końca. Dlatego będziemy, zobaczymy. Najpierw wydajemy samochód, a później, jeżeli się będzie klikać, możecie go zmonetyzować. Zmonetyzować. Możecie go zmotywować do tego komentarzami pod jego filmami odnośnie Lexusa. Chociaż podejrzewam, że widownia raczej będzie miała odwrotne proporcje, czy tutaj większość od niego przyjdzie do mnie niż odwrotnie, no ale zawsze coś. Także wjeżdżamy tutaj do chłopaków na sprzątanie. Zaraz wam jeszcze pokażę ten samochód w środku, jak wygląda przed, no i później zobaczycie po. Ej, zobaczcie jedną rzecz. Zazwyczaj te koła w samochodach są no węższe niż najazdy w lawecie. Zobaczcie, co jest w tym przypadku. To koło jest prawie takiej szerokości jak ten najazd. Dlatego trzeba delikatnie i ostrożnie wjeżdżać i zjeżdżać, nie? Wiecie, o co chodzi. B H P ponad wszystko. Tak jak powiedziałem, jest brudny po trasie, zakurzony. I jest jasny środek, który no niestety albo istety, albo normalnym jest to, że wymaga pielęgnacji, więc raz, że skórę będzie trzeba porządnie wyczyścić, dwa, że będzie trzeba to może ciut podmalować miejscami. Zobaczymy, co się uda z tym zrobić. W skrajnym przypadku będziemy tutaj myśleć, może nie na dzisiejszym etapie, ale docelowo będziemy myśleć o ewentualnym obszyciu. Zobaczymy, jak to wyjdzie po prostu, no. Później jak samochód będzie u jakichś lakierników, blacharzy i innych rzeźbiarzy, ponieważ tutaj projekt no, ma być dość gruby i ma tak faktycznie przypominać Need for Speeda, to będzie czas na to, żeby ewentualnie te fotele wyjąć i zawieźć je do tapicera. Można wtedy pomyśleć ewentualnie nad wszystkimi, żeby jakiś tam dodatkowo, powiedzmy, czarny pasek skóry wszyć na, na środku. Nie wiem, nie wiem, na razie po prostu myślę, rzucam. Zobaczymy, co, jakie decyzje będziemy podejmować. No i czy będziecie mieli okazję to zobaczyć, to już zależy tylko od Was. Naprawdę to, co jestem bardzo, nie miałem jeszcze takiego modelu nigdy i to, co jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, to jest on strasznie cichy. Powiem Wam szczerze, myślałem, że zgasł w pewnym momencie, ale on po prostu trzyma równiutko tysiąc obrotów i bardzo dobrze jest wyciszony. Jeśli chodzi o jakąś taką jazdę, jazdę, wjazd i zjazd lawety i tam jakieś pięć metrów, więc na razie Wam się nie wypowiem. Wydaje się naprawdę bardzo w porządku. Skrzynia bardzo fajnie pracuje, w sensie nie ma, jak w większości Lexusów jest takie łupnięcie zazwyczaj jak się wrzuca drive'a, to tutaj tego nie ma. Fotele są grzane, wentylowane, więc bardzo fajna opcja wyposażenia. To co ważne, to jest dwa tysiące dziewiąty rok, sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące przebiegu, więc bardzo niski przebieg i na tym nam zależało i jakby też z tego poniekąd wynikała cena.
Ponieważ na pewno można było znaleźć tańszy egzemplarz, ale wtedy wychodziły przebiegi w okolicach dwustu pięćdziesięciu do trzystu tysięcy, co też nie jest tak, że to jest tragiczne, ale wiadomo, że tutaj no, mieliśmy dany budżet założony, chyba jak dobrze pamiętam o tysiąc złotych go żeśmy przebili i udało nam się wyrwać auto z takim fajnym, niskim przebiegiem, w pełni udokumentowane. Tam są drobne purchelki z tyłu na błotnikach, no jak mam być szczery, to i tak dziwne, że tak mało. Nie będziemy na razie tego robić, to będzie po prostu wyczyszczone, będziemy to robić dopiero w momencie, kiedy będziemy dokładać jakieś czy błotniki, progi, koła będą wrzucane większe, więc zobaczymy. Na razie szkoda na to pieniędzy, żeby to naprawić na, nie wiem, nawet pół roku i, i zaraz będziemy to ciąć, bo też są takie pomysły. Znaleźliśmy pakiet, cały body kit za chyba cztery i pół tysiąca dolarów. Założenie go wymaga po prostu pocięcia błotników i takie drzwi, jakieś w ogóle... Nie wiem, pierwszy raz będę coś takiego robił, zobaczymy jak to wyjdzie, no znaczy nie ja, no w sensie ja będę to zlecał, będę to nadzorował, ale, ale nie bawiłem się nigdy. Need for Speeda grałem za dzieciaka, no z, net, z rzeczy z, związanych z Need for Speedem, no to mam tak zwaną żabkę na placu, która wbrew pozorom nie rozumiem dlaczego tyle czasu stoi, bo ze trzeci, drugi, trzeci miesiąc jakoś, tak? Ktoś tam się kręci, żaba nie była, jakby był w automacie, no ale no nie jest w automacie, jest w manualu. Także tak to jest z tym handlem, że wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Dobrze, nie przedłużam, pogadamy sobie na ten temat kiedy indziej. Teraz skupiamy się na tym, żeby ten samochód wysprzątać. Zaraz czekam na tutaj głównego dyrygenta, jeśli chodzi o ten cały dobytek. Pokażę mu, powiem, co mam, co robimy, co mamy zrobić i odbieramy później samochód prawdopodobnie już z nowym właścicielem. O dobra, jak zwykle Piotruś z Partyzanta wstawił samochód i potrzebuje go na za tydzień, tak w sensie najlepiej by było. A czy się uda, no to zobaczymy, chłopaki zweryfikują, czy się uda to zrobić. Poprzeciągało się trochę, bo tam transporty wewnętrzne trochę dały ciała. Miał być samochód już wydany, no ale co zrobię, no jak nic nie zrobię. Wakacje są, sierpień, ludzie korzystają, a nie tylko pracują. Nie każdy ma takie podejście jak ja, że najpierw dokończyć pracę, a później dopiero iść odpoczywać, no ale niestety na to, na to nic nie poradzę, świata nie zmienię. Tak dla porównania tutaj realizujemy następne zamówienie, znaczy następne, no to samo, znaczy kurde. No wiecie o co chodzi, no w tym samym czasie. I zobaczcie tutaj, jak wygląda różnica między najazdem a oponą. No tu jest połowa objętości, szerokości najazdu to jest opona, więc to nie jest naprawdę kawał bryki.
Dobra, auto jest gotowe. Bierzemy rameczki. Czekamy na drugiego klienta, którego równocześnie obsługiwaliśmy, bo jedziemy z nim odebrać od razu drugie auto dla córki. Mieści on się tutaj w ogóle? Jak zwykle. Narzędzie do pracy, a nie ma wyglądać. Wyglądać ma z zewnątrz. No niestety tym razem za specjalnie nie pokazałem wam, jak wygląda faktycznie przygotowanie auta, no bo naprawdę samochód jest w porządku stanie, więc to też na siłę nie, nie, nie było co tam nic rzeźbić. Tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli będzie się to fajnie klikać, takie moje, powiedzmy, sytuacje z klientami, ta seria bazowa się jakoś tam całkiem przyzwoicie klika. Także jeśli chodzi o to i ten odcinek, jeżeli pójdzie, to będziemy tuningować z grafomanem jego Lexusa, którego zobaczymy jak odbierze, bo jeszcze go nie widział nawet. Będzie go odbierać dzisiaj po siedemnastej, dlatego jedziemy lawetą, bo plan był, żeby odebrać tam od chłopaków z tablicami, oni mają tablicę. Za dużo by było kombinowania, a, a też jego dziewczyna chciała przy tym być, także odbieramy lawetą. Przy okazji jedzie ze mną właśnie drugi klient, odbiera drugi samochód dla córki, bo pierwszą wziął Yariskę wcześniej, dla żony, teraz dla córki i kto wie, no może coś jeszcze dla siebie pyknie. Tak wyszło. Zobaczymy ten środek. No, prawdopodobnie będziemy wymieniać te płaty skóry przy tuningu, bo i jeden, i drugi fotel, siedzisko przynajmniej jest podmęczone. Tutaj ładnie podochodziło, bo tutaj był taki, nie wiem czy pamiętacie, taki klej. Mm, tutaj wszystko ładnie, pięknie. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu z tyłu ładnie. I o. Także za chwilę zobaczymy reakcję klienta. Jest zapakowany. Zobaczymy, co tam, co tam pan zareaguje, pan kupujący, który jeszcze go nie widział. Zobaczymy. Na pewno mówię jeszcze tak czy siak.
Co to było? Co to było?
Jak wjechałem, eee, w, zostały koła do tego samochodu u nas na Hani.
A, dobra.
Dobra, nie musisz się
Dobra, rozkminię jeszcze, jak to zrobić, bo oni zapewne nie będą mieli miejsca i tak, gdzie tego trzymać. O właśnie, jak zwykle zapomniałem o kołach, które są dodatkowe. Także trzeba będzie się dogadać, bo z tego co wiem, to kupujący, uwaga, o Jezu, tą kostkę to ja im nieźle wyślizgam, zawsze muszę tu przytrzeć. Dobra, i tutaj trzeba niestety troszkę wymusić. Nie, pan nie musiał hamować awaryjnie, musiał tylko zwolnić. Także jedziemy na plac, szesnasta, Jezu, ja mam dzisiaj taki dzień wariata, a zaraz jeszcze ma przyjść jeszcze taka niespodzianka w tle, będziecie widzieli, jak tutaj będzie odbierał samochód. I co, widzimy się na placu, ja robię swoje, żebym się wyrobił ze wszystkim, żeby nie było problemów, jeszcze trzeba ramki przyczepić. Ale to do ogarnięcia na spokojnie, bo z tyłu widziałem, że odpadnęły. Pamiętajcie, ja pamiętam, te drugie koło, nie chcieliśmy wrzucać tego na jasną skórę, więc one tam zostały, ale to i tak zapewne tego do bloku nie weźmiecie, więc pewnie pójdą do Agnieszki. To ewentualnie albo ja to podrzucę busem, albo jakoś z tym się.
Albo u nas tam w tym schowku, nie?
A chyba że macie gdzie, no to, to ja wam mogę to przywieźć, bo do tego szkoda, bo bez
No, to raczej myślę, raczej myślałem, że w Komakowie, no bo...
Ale, ale jest ładny w środku.
sensu. On jest czysty, w sensie nie jest czysty, jest wyczyszczony, ale to jest mechanicznie uszkodzona skóra.
Nie no, możemy się flexować na Auto Mazi.
Reklama robić.
Elegancki, elegancki jest.
Nie, to wygląda dużo lepiej na żywo niż na tych zdjęciach.
No, dużo lepiej wygląda, wiadomo. Dużo, dużo, bo bardzo ładny środek.
Te fotele tylko szkoda, że są rozpierdolone takie, ale, ale naprawdę jest taki mega elegancki w środku.
Powiem ci, że nie widać. Właśnie w ogóle nie było widać na zdjęciach, że on jest taki ładny w środku.
Tak.
Z tyłu to praktycznie...
Tak.
Jak mało jeździsz, to dziesięć tysięcy.
To jest czarny, to on teraz wygląda fajnie, tylko mi zależało, żeby kurwa, odebrałem po piętnastej specjalnie, żeby nie padało. Jak on się przybrudził, no to masz widzisz to. One są też przypolerowane i co? Kurwa, spadło.
Kiedy
Wulkaniczny, wulkaniczny pył. Średnio są fajne.
Daily plukanko.
No to tak, ogólnie jak będziemy coś z nim dalej robić, to musisz być, musisz być świadomy, że no pożegnasz się z nim pewnie na miesiąc, tak lekko.
No ale to jak skończymy ten, jak skończymy treningi, to my To my nie jeździmy sobie pewnie.
Bo to wiesz, bo to trzeba ogarnąć, mówię, no ogarnąć pytanie, na ile ma to być inwazyjnie, bo jak dorzucimy tak, to tutaj to się na te takie nity czy coś wrzuca e, i pod spodem trzeba wyciąć, trzeba później dosztukowywać na nadkola. Tutaj, tutaj się też,
Co, to wygląda normalnie?
no, no tak, no, tylko to jest rzeźba. To, to nie jest tak, że ściągasz błotnik, zakładasz drugi.
Tak? To jest sztuka. Nie no, to, to wiesz, tak brzmi dziwnie. Nie?
Do,
Myślałem, że to jest dosłownie wyjmowany element, zakładany jest inny.
no na pewno też są takie, tylko nie ten kit, który ci wysłałem. Bo ogólnie no jak wrzucasz szerszy zderzak, no to jest tak, że on jest na, na fabryczne ślizgi,
A poczekaj, to jak ktoś to potnie, ja potem przyjebię w coś, trzeba będzie to wymienić.
to będziesz trzeba to rzeźbić znowu.
Aha. A.
<laughs> Do przemyślenia.
No. Dlatego pomyśl sobie, co chcesz robić, bo można go zrobić delikatnie, typu no porobić te, te rdzawki, co tam to trzeba porobić, tak? I wtedy nie bawimy się w cięcie. Można jakieś dokładeczki zrobić ładnie, jakiś kawałek naklejek.
Mhm.
N F F i tutaj, ja zawsze miałem do samego końca. Zderzak można poszukać.
No zderzak to...
Ewentualnie można się zastanowić nad lampami. Może, może by podeszło, żeby od, może niekoniecznie od polifta, ale na wzór tego od następnej budy, bo ma wtedy ledy tutaj, nie?
Okej. Okej, no bo tak, no bo zderzaki sobie wymienimy bez niczego i...
Lusterka są grzane?
Women.
I te boki też sobie wymienimy bez niczego, nie?
Tak, wymienić typowo, tak. Tylko że musisz je pomalować później.
No. To, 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 lampy i fele i już będzie fajnie. Znaczy już jest fajnie, ale wtedy będzie super fajnie.
E, idę po ten, bo zapomniałem jeszcze brylaka.
Okej.
Jaki brylaczek? Przecież mamy.
Dałeś nam brelacze.
Zapomniałem, że mam tam klipy.
Ja mam swoje. Szukania naciśnięć.
No, no to napisać.
Nic się nie stanie?
Nie, może spróbować klapę otworzyć.
Otwórz klapę.
Czy gdzieś przytrzyma.
A można, można mu otworzyć ten, szyby chyba. Wszystkie.
No,
No to zajebiste.
no fajne, jak jest gorąco, a myślałem, że będzie się nagrzeje.
Fajnie jak jest, fajnie jak tak stoisz.
<laughs> I tak samochód ci zadziała.
Ja miałem Forda kiedyś, który nacisnąłem dla guzik i sam odpalał.
Tak? To co, kiedy trzeba będzie go znowu polerować?
No jak będzie brudny, no w sensie jak go porysujesz bardziej. Nie, on to wszystko musi udokumentować, no wiesz, umowę skonstruowaną klient podpisuje, czy tam zleca i ma wypunktowane wszystko, co musi zrobić. A jeżeli na stację musimy pojechać, co?
Lepiej będzie. Lepiej będzie.
Lakier, lakier, no tam to, co tam klient sobie życzy, to wiesz, wszystkie jakieś tam pierdoły musi pokazać. Bo klient na podstawie tego, co dostanie, dzwoni później do mnie najprawdopodobniej, bo zazwyczaj tak miałem. I rozmawiamy konkretnie, pasuje, pyk, no to wysyłałem, miałem parę razy, że wysłali mi zadatek po tym, jak już właśnie ktoś obejrzał, więc to, to, to są oczy jakby klienta, a klient połowy tych rzeczy to pewnie nawet nie zauważył, bo miałem też R X-a, chłop oglądał e, i mówię, o, cztery kolory na boku, nie? Ja jestem uczulony na różnicę, mówię, co ty pierdolisz, no on mi wysłał, no zobacz, tu jest trzy, trzy mikrony różnicy ten. No dobra, chuj, wyślij im, oni przyszli. No co pierdoli, no czarny. <laughs> I chuj, nie? No i wiesz, no milion tam chyba czterysta czy pięćset zdjęć im wysłał.
Od razu zrobione.
Tak.
Oni tak popatrzyli, ale kurde, no nie jest zły, nie?
Czarny to czarny.
Spód wrzucasz, no, pas, taśmy LEDowe najczęściej, nie?
No. Fajne są jeszcze te takie podświetlane, że otwierasz i widziałem, Volkswagen tak miał, że pod spód ci rzuca logo.
No. Tu masz lampki. Je wymieniasz i to teraz jak...
Tam jest lampka.
Tak, to podchodzisz do samochodu, to może tak, może oświecać.
Aha, i ona puści? A, zajebiste to jest. To co, to wystarczy naklejka?
Tylko to musisz... Musisz kupić lampkę specjalną.
No bo skoro... Aha, lampkę.
Lampkę taką laserową jakby, bo tu jest zwykła żarówka.
Okej, bo myślałem, że tam jest lampka.
A musisz wrzucić sobie na przykład LEDa i wtedy on ci będzie po ciemku rzucał tutaj coś.
No, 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 to jest fajne. To wiesz, otwierasz drzwi i masz tam.
Możesz sobie poszukać ewentualnie firmy, to ci zrobi gramofon. Wsio, wiecie?
Tak.
Za, za dziesięć tysięcy olej i w sumie na dzień dzisiejszy tyle kostki tarczy. Sprawdzać, mówię, patrzeć sobie na ten płyn chłodniczy, sprawdzać raz na jakiś czas olej, czy, czy nic się nie dzieje. Dajcie znać, dajcie znać, czy mamusia chodzi.
Jedziemy.
Mamusia, to ja już wiem.
Mamusia to ma teraz... Piotrek!
Huh? Na drive jesteś.
Pojechali.